Rzeka Rospuda kojarzy się ze spływami kajakowymi, urzekającą przyrodą i pięknymi widokami. Ale nie każdy wie, że na trasie Rospudy znajduje się jedno z najpiękniejszych i zarazem tajemniczych miejsc na Suwalszczyźnie. Uroczysko Święte Miejsce. Ukryte przed cywilizacją, usytuowane jest na skraju Puszczy Augustowskiej, obok rzeki Jałówki i jeziora Jałowego. Historia tego miejsca sięga czasów pogańskich, kiedy tereny te zamieszkiwało plemię Jaćwingów. Na małej polance w otoczeniu puszczy stoi mała kapliczka ogrodzona płotem z furtką, której strzegą dwa drewniane świątki. Obok umieszczone są kamienne i drewniane krzyże oraz kapliczki szafowe.
Twemu sercu cześć składamy, o Jezu, nasz Jezu, Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu.
Podobnie jak co roku w tym dniu, mniej więcej o tej porze, gromadzimy się tutaj, na tym świętym miejscu, aby się modlić. Gromadzimy się wokół ołtarza. Złóżmy na tym ołtarzu wszystkie nasze intencje, oczekiwania, prośby, błagania i dziękczynienia.
Legend dotyczących tego miejsca jest wiele. Jedna opowiada o Tatarach prześladujących chrześcijan, inna o Jaćwingach, którzy przyjęli tutaj chrzest. Większość podań mówi o objawieniach w tym miejscu Matki Boskiej.
Babcia mi opowiadała, dla babci również tam babcia i mama i tak dalej, to szło w dół, że na tym właśnie świętym miejscu miał rosnąć nad tą rzeczką Jałówką dąb, na tym dębie. Tam pewnego takiego poranka czerwcowego miała się objawić Matka Boska. Na dębie ukazała się wielka jasność, taka piękna pani, jak to babcia opowiadała, tego dębu po pewnym czasie zeszła i w tej rzeczce rozpłynęła się we mgle. I to miało powtarzać się tam przez kilka dni.
No ale że to były czasy jeszcze jakieś tam takie pogańskie i nie bardzo ludzie w to wierzyli, więc ten dąb ścieli, chcieli go spalić. On się nie chciał palić, tylko się tak poopalał, poosmalał, jak my to w swojej gwarze ludowej mówimy. I ludzie wrzucili go do rzeki Rospudy i chcieli go spławić z prądem rzeki, żeby on sobie popłynął. Ale ten pień dębu podpłynął kilkaset metrów i w pewnym momencie zatrzymał się i nie chciał płynąć dalej, tylko jakby się cofał w górę rzeki. Więc go wydobyli, wkopany w ziemię, jeszcze tak zrobiony w kształcie krzyża, taka przeczka została na niego przybita i do dzisiaj on tam istnieje.
Obok kapliczki stoi stary, drewniany, nadpalony krzyż. Przybita jest do niego mosiężna tabliczka z informacją, że został on postawiony przez ochrzczonych Jaćwingów z drużyny Skometa w 1283 roku przed wyruszeniem do Sambii. Pielgrzymi wciskają w rozeschnięte drewno krzyża drobne monety.
Pewnego razu Tatarzy przybyli tam, poganie, prawda, żeby tu się nie odnawiał jakby ten katolicyzm, tak, chrześcijaństwo. Więc chcieli jakby tych zbuntowanych sobie, prawda, tych chrześcijan, no spalić, ale obroniła jakby ich miała tym swoim płaszczem ta zwana ta Matka Boska, prawda, która tu wróciła z tym krzyżem. No i oni ocaleli, było ich 1600. I od tego dnia po prostu rok rocznie, 24 czerwca, czyli na Jana, prawda, odbywają się tu tak odpusty.
Gromadzi nas dzisiaj w tym miejscu, w tym świętym miejscu, pięknym miejscu, święty Jan Chrzciciel. Przybyliśmy tutaj, aby przez jego wstawiennictwo modlić się i wypraszać wszelkie potrzebne dla nas łaski. Z jednej strony sprzyja nam pogoda, otoczenie tej pięknej natury, która wokół nas się roztacza. To wszystko, co słyszymy, śpiew ptaków, bardzo piękny, to wszystko sprzyja naszej dzisiejszej modlitwie.
Jestem związany bardzo z tym właśnie krzyżem kamiennym i moja rodzina, bo ten krzyż ufundowała moja praciocia, czyli mego pradziadka, rodzona siostra, w roku 1918, kiedy mój pradziadek wrócił z pierwszej wojny światowej, właśnie w podzięce za szczęśliwy powrót jego siostra ufundowała ten krzyż kamienny. Natomiast te drzewo to lipę i ten dąb to sadził mój dziadek ze strony ojca, który był w roku 1920 w obronie Warszawy i powróciwszy szczęśliwie i cało z wojny tej warszawskiej, też w podzięce tutaj zasadził te drzewa. Ja osobiście też zawdzięczam dużo rzeczy tutaj łaskom Matki Boskiej.
Dowodów na niezwykłość tego miejsca jest więcej. Jeden z nich pochodzi z czasów II wojny światowej.
Ludzie mieli taki zwyczaj, że jeśli ktoś jakieś łaski otrzymał, to stawiał krzyż w tym miejscu. Na rzece Rospuda to była pierwsza linia frontu. Po wojnie stało tam chyba 6 czy 7 krzyży i las wokół tych krzyży to był ścięty, normalnie stały kikuty tylko drzew, a te krzyże żaden nie był naruszony. Także ojciec opowiadał, że to był taki swego rodzaju znak od Boga dany, że coś jest tam w tym miejscu.
Od kiedy to miejsce jest uznawane za święte? Nie wiadomo. Historycy twierdzą, że wcześniej był tu prawdopodobnie cmentarz i przypuszczalnie stała mała cerkiewka. Stojącą tu kapliczkę zbudowano w 1990 roku.
Tu kapliczka była, no jakby już ona zdewastowana. W roku 1990 proboszcz Jan Mroczkowski, no zwerbował tak jakby naszych mieszkańców, zmobilizował, no i wszyscy takim czynem społecznym daliśmy drzewo, które, prawda, zostało obrobione w tartaku. No i z czynem takim, jak to się mówi, dawnym, społecznym, bo to lata 90., odnowiliśmy tę kapliczkę, no, która jeszcze istnieje w tym stanie w dosyć dobrym do dzisiaj.
Pielgrzymi i kajakarze odwiedzający to miejsce nie tylko chcą się pomodlić, ale także zostawiają w kaplicy wypisane intencje, prośby, życzenia i różne pamiątki, obrazki, krzyżyki, różańce, figurki i fotografie.
Już tego jest tak dużo, że po prostu nie ma gdzie tego już i składować. Trochę jest i problem, prawda, z tym, ale myślę, że damy radę.
Po mszy ludzie wchodzą do pobliskiej rzeczki Jałówki, której woda ma mieć uzdrawiającą moc, szczególnie w dniu świętego Jana. Pielgrzymi obmywają się nią i piją. Mówi się, że za sprawą Najświętszej Maryi Panny było tu wiele uzdrowień. Woda ma również zapobiegać nieszczęściom.
To właśnie tutaj w tym miejscu ten dąb miał być wrzucony do Rospudy i Rospudo ten kawałek podpłynął właśnie do tamtego miejsca, gdzie po dzień dzisiejszy stoi.
Mój mąż miał bardzo wielką łuszczycę i żadne leki mu nie pomagały. I ja tu przyjechałam z mężem. Oczywiście mój mąż absolutnie nie chciał w to wierzyć. Ja nabrałam tej wody z tego miejsca w butelkę, przyjechaliśmy do domu i za tydzień mój mąż mówi: zobacz, nie mam nic. Skóra jak u noworodka. A ja mówię tak, a ile razy posmarowałeś? A raz.
No, więc to jest naprawdę taki przykład, taki fakt działania boskiej mocy, żeby ludzie jak najwięcej wiedzieli, kochali Boga, siebie nawzajem i się modlili.
Żylaki uleczone u szwagra brata.
Uczulenie u szwagierki, dzieci, wnuczki, dziecka.
Tak. Znamy przykłady po takiej kąpieli w tej rzeczce właśnie na Świętego Jana.
Chcesz matki wytrzeć?
A mamy rodzinę, powie mama, co to po kąpaniu zaczęło chodzić dziecko, opowie.
No dziecko nie chodziło.
To piwo,
Prawie 2 lata miała, 1,5 roku minęło i nie chodziła. Zajechali do domu, dzieciak chodzi.
jak umyli w tym jeziorze, że w rzece wykąpali.
Oczywiście wykąpali w rzeczce. No przyszedł mnie.
Trzeba tylko z wiarą podejść do tego wszystkiego, bo tak to nie ma szans.
Ja na przykład jako dzieckiem miałem zapalenie spojówki, tak zwany jęczmień. No i mama ofiarowała mnie na mszę tutaj, zakupiła mszę, no i przyszła mnie tutaj, wymywa w tej wodzie. No i ja do dzisiejszego dnia nie mam zapalenia spojówek ani tak zwanego jęczmienia. Także no, dostałem jakby cudu. Ja wierzę w to, dlatego tu przychodzę i odwiedzam.
Od pokoleń wiadomo, że ma właśnie moc uzdrawiania, no i wszyscy z tego korzystają. Także zachęcamy wszystkich do odwiedzania, korzystania, póki to jeszcze funkcjonuje.
Ja osobiście wierzę w to bardzo mocno. O co się zwracałem zawsze do Matki Boskiej, tam to właśnie jakby zostało to wysłuchane i pomogło.
Ważne jest to miejsce dla nas, te święte, prawda, bo raz, że mamy tutaj dużo zainteresowanych, dużo ludzi nas odwiedza, no i cieszy się to rzeką Rospudą, tym świętym miejscem, prawda, mówię, że coś nadzwyczajnego. Takiego okazu to no, trzeba daleko poszukać.
Dziękuję wszystkim wiernym, którzy jak co roku zgromadzili się dzisiaj na tej pięknej uroczystości za wspólną modlitwę. Jeszcze raz wszystkim organizatorom, tym, którzy opiekują się tym miejscem, serdeczne podziękowania. Najlepszy to jest nasz patron, święty Jan. Niech wam wszystkim wyprosi wiele, wiele łask.
Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los.